Dzień dobry, Wago, mam nadzieję, że masz się dobrze. Tu Michalina, Kreatywna Intuicja, Tarot i Coaching. Zapraszam na Twoje wiadomości. Dzisiaj mam dla Ciebie takie trzy karty. Pierwsza karta mówi: zawsze mów życzliwie do siebie i innych. Słowa mają moc. Uważaj na swoje słowa. I czas w samotności jest dla Ciebie prezentem do uzdrowienia i odnalezienia własnego szczęścia. I trzecia karta, która im towarzyszy, to zasłona. I to, co ja z tych kart czytam dla Ciebie, droga Wago. Zaczynając od tego mówienia do siebie. Tutaj nie mogę zacząć inaczej, jak powiedzieć, że po angielsku słowo spell ma kilka znaczeń, tak? Między innymi znaczy pisownia, znaczy literować i znaczy też zaklęcie. I dlatego, kiedy wymawiamy słowa, to rzucamy zaklęcia. Słowa mają moc, tak? Poprzez słowa twoje myśli stają się energią, stają się falą dźwiękową i wyruszają w podróż po świecie, po wszechświecie. I w czasie, kiedy spędzasz sam, sama, w czasie, który jest darem dla ciebie, naucz się mówić do siebie życzliwie, z miłością, z wyrozumiałością, z miłosierdziem. I pozwól sobie przez to odnaleźć lub wyczarować tymi zaklęciami szczęście, spokój i ulgę. Mam takie nieodparte wrażenie, że wiele z Was poszukuje ulgi. Niektórzy nawet tłumaczą słowo abracadabra jako stwarzam wypowiadając, czyli tworzę słowami. Tak? Czas samotności nie jest karą, jest prezentem dla Ciebie, żebyś mógł, mogła ćwiczyć to na głos, w komfortowych warunkach, bez strachu, że ktoś słucha, obserwuje, że Cię ocenia. Kiedy jesteś sam, kiedy jesteś sama, to jedyna osoba, która Cię słucha, to Ty. No i wszechświat Cię słucha, tak? I ja doskonale wiem, że bycie samemu na dłuższą metę dla wielu jest uciążliwe, jest trudne czy smutne, ale musimy umieć przebywać ze sobą, bo w końcu jesteśmy ze sobą 24 godziny na dobę i musimy umieć nie tylko ze sobą przebywać, ale musimy umieć ze sobą rozmawiać.
Dla wielu bardzo trudne jest mówienie do siebie na głos. Powiedzenie sobie kocham cię, czy lubię cię, jesteś fajny, fajna, jesteś ważna. Na przykład patrząc sobie w oczy w lustrze. To jest trudne. Gdy o tym myślimy, to może nie brzmi tak ciężko. Niektórzy nawet powiedzieliby, że może to durne gadać do siebie, tak? W praktyce często okazuje się, że wypowiedzenie tych słów na głos z pewnością, z uśmiechem, z radością jest trudne. Może udaje się szeptem, ale często słowa, takie głośne słowa, więzną gdzieś w gardle. I dużo łatwiej powiedzieć nam na głos, ale jestem durna, albo znowu mi nie wyszło, bo się nie nadaje. Dużo łatwiej jest nam to powiedzieć, niż powiedzieć sobie, hej, lubię cię, jesteś ważny, ważna. Okej, może nie wyszło mi tym razem, ale co mogę zrobić, żeby to poprawić? Tak? To jest dużo trudniejsze. Łatwiej jest nam się besztać. Tym człowiekiem, z którym idziemy przez życie, na dobre i na złe, jesteśmy my sami. I taka podróż przez życie w milczeniu, taka relacja milcząca, bez kontaktu ze sobą, ze swoimi pragnieniami, potrzebami, emocjami, bez kontaktu w postaci rozmowy, ale także gestów i dotyku, bo często odrzucamy też swoje ciała. Taka relacja jest po prostu bez sensu. Tak? Jest zimna i smutna. I nikt z nas nie chce być w takim osamotnionym związku z drugim człowiekiem. To się zdarza niestety. Więc nie wiem, czemu tworzymy takie smutne relacje ze sobą samym, tak? Czy z sobą samą. Właśnie takie relacje, w których nie ma rozmów, nie ma gestów, nie ma miłości. Twoje wewnętrzne ja, twoje ciało, twoje serce, twój duch, to wszystko komunikuje się z tobą, tak? Przez intuicję, przez odczucia emocjonalne, fizyczne, przez doznania, przez jakieś myśli, idee, takie przebłyski, też przez sny. I to wszystko czeka, aż odpowiesz. Ale nie telepatycznie myślami, tylko tak jak komunikują się ludzie, bo jesteś człowiekiem, czyli werbalnie. I ten czas samotności jest dla ciebie prezentem do uzdrowienia, tak? Twoja relacja ze sobą ma szansę zostać ukojona, kiedy w końcu otworzysz się na rozmowę. Kiedy staniesz do tej rozmowy z najważniejszą osobą w twoim życiu. W twoich czterech ścianach, czy w jakimś innym miejscu, gdzie się czujesz dobrze i bezpiecznie, gdzie nikt nie słucha i nie patrzy, nie będzie lepszych warunków, żeby zacząć taką rozmowę, tak? Czas samotności jest dla ciebie prezentem do odnalezienia twojego szczęścia. Pamiętaj, że każdy z nas jest odpowiedzialny za swoje szczęście. Nie da nam go nikt ani nic z zewnątrz, jeżeli przede wszystkim nie będzie pochodziło z wewnątrz. I to dlatego właśnie bardzo często ci, którzy mają najmniej, są najbardziej szczęśliwi. I to absolutnie nie znaczy, że w życiu nie można dążyć do szczęścia, też materialnego, czy szczęścia powodowanego przez ludzi i rzeczy z zewnątrz, ale chodzi o to, żeby zrozumieć, że głównym źródłem życiowego spokoju i spełnienia jest i powinno być nasze wnętrze i to, co się w nim dzieje. Nasze życie i nasza relacja ze sobą samym. Tak? Tylko ty możesz odpowiedzieć sobie na pytanie, co być może w tej chwili stoi na drodze do twojego szczęścia, co postrzegasz jako przeszkodę, czego według ciebie ci w życiu brak. Nikt inny nie zna odpowiedzi na te pytania. I kiedy sobie na nie odpowiesz, kiedy porozmawiasz o tym ze sobą na głos, to może okaże się, że niektóre z tych braków czy przeszkód są nawet trochę wyolbrzymione. Wcale nie tak wielkie, jak wydają się być, kiedy są w twojej głowie. Bo kiedy ktoś mówi coś na przykład nierozsądnego, to zadajemy tej osobie pytanie, czy ty się słyszysz? Więc pytanie do ciebie brzmi, czy ty się słyszysz? Czy słyszysz siebie? Ale żeby się usłyszeć, musisz do siebie najpierw przemówić. Tak? Musisz pozwolić sobie posłuchać swojego własnego głosu i tego, co ma do powiedzenia, z miłością, ze zrozumieniem i z wrażliwością. Okay? I ta zasłona, która tutaj przychodzi do ciebie, ta zasłona symbolizuje potrzebę odgrodzenia się, jakiegoś takiego ukrycia, odosobnienia, a w drugą stronę może reprezentować odsłanianie czegoś ukrytego. To jest akurat zasłona, teraz też przyszła mi do głowy kurtyna. Tak? Mówi się też zasłona milczenia. I ja myślę, że ta interpretacja dla ciebie jest dwojaka. Z jednej strony pozwól sobie zaciągnąć zasłony, żeby móc ze sobą poprzebywać, żeby móc ze sobą porozmawiać w takiej intymnej, prywatnej atmosferze, ale z drugiej strony jest też zachęta do podniesienia zasłony milczenia, właśnie kiedy jesteś sam, sama i rozpoczęcia ze sobą tej życzliwej, kochającej rozmowy. I to może i prawdopodobnie będzie dla ciebie bardzo silne emocjonalnie przeżycie. Twoja ludzka natura może próbować to wyśmiewać, że gadasz do siebie. Chyba oszalałem czy oszalałam, tak? Pamiętaj, że jeżeli tak się dzieje, to to są tylko objawy oporu. W taki sposób manifestuje się opór przed nieznanym, opór przed wyjściem ze strefy komfortu, wyjściem zza tej kotary, która niby cię chroni przed sobą samym. Tak? Kiedy nauczysz się życzliwie rozmawiać ze sobą, zobaczysz też, jak inne staną się twoje rozmowy ze światem i z innymi ludźmi.
Więc daj sobie szansę na tą zmianę. Tak jak powiedziałam, ta zasłona też, może też szczególnie przez to, że jest czerwona, właśnie tak przywiodła mi na myśl kurtynę. Tak? Ale trochę tu też chodzi o to, że jak ta kurtyna się zasłania, przestań grać, udawać kogoś, kogo być może udajesz przed światem. Może udajesz kogoś i grasz taką rolę, może kogoś, nie wiem, silnego bardzo, takiego stąpającego twardo po ziemi, a kiedy ta zasłona się naprawdę zasunie, pozwól sobie być sobą i pozwól sobie porozmawiać ze sobą i zauważyć sobie i dotknąć tej wrażliwej strony siebie, tej właśnie, którą być może ukrywasz. Tu za tą kotarą, za tą zasłoną też jest niebo pełne gwiazd. Tam w tobie gdzieś w tym ukryciu jest niebo pełne gwiazd. Pozwól sobie też z tym swoim własnym kosmosem porozmawiać. W tobie jest kosmos. Ukrywasz ten kosmos, to bogactwo siebie, ukrywasz przed światem za tą zasłoną. Tak? Tak jak powiedziałam, kiedy nauczysz się życzliwie rozmawiać ze sobą i zaakceptujesz też siebie, swoją wrażliwą część, twoje też być może jakieś słabości, może jakieś przeszłe niepowodzenia, za które być może masz do siebie pretensje, to zobaczysz, jak inne staną się twoje rozmowy ze światem i z innymi ludźmi. Więc daj sobie szansę na tą zmianę. I tutaj to zostawię, Wago. Zostawiam to do Twojej interpretacji. Mam nadzieję, że te wiadomości przyniosły Ci inspirację, bo to jest przede wszystkim moja intencja tutaj, przekazać Ci takie uniwersalne prawdy i dać Ci inspirację. To, co z tym zrobisz i to, jak to zinterpretujesz, zawsze należy tylko do Ciebie. Jeżeli spędziłaś tu miło czas, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, to nic nie kosztuje. Dziękuję za Twoje odwiedziny, za wszystkie lajki, komentarze, które zostawicie. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia niedługo.